Pozyskaliśmy tutaj grunt ze Skarbu Państwa na własność powiatu, z tego się bardzo cieszymy. Powiem szczerze, że kiedyś myśleliśmy o innym przeznaczeniu tego miejsca, ale kiedy byłam z wizytą w ratownictwie medycznym i zobaczyłam, w jakich warunkach w tej chwili ratownicy medyczni przebywają, czekając na wezwanie do, do chorych, do pacjentów, zadecydowaliśmy po prostu, że tu musi powstać z prawdziwego zdarzenia ratownictwo medyczne.
To było nasze pierwsze ze spotkań w ratownictwie medycznym na Komisji Zdrowia i pokazaliśmy organowi prowadzącemu rzeczywiście w, jakimi, w jakich warunkach muszą pracować nasi ratownicy medyczni, nasi dzielni chłopacy, którzy tak naprawdę są na każdym polu dowodzenia. I to jest dzisiaj bardzo symboliczny dzień, ale bardzo ważny i bardzo oczekiwany dla wszystkich ratowników medycznych. I to jest spełnienie ich marzeń. I mam nadzieję, że ta siedziba, która tu powstanie, to profesjonalne ratownictwo medyczne, to będzie tylko miara tego, na co, czego oczekuje społeczeństwo, ale też wyzwań, realizacja tych wszystkich wyzwań, które my musimy spełnić w europejskim systemie ratownictwa medycznego. Ja jestem dzisiaj dumna z tego, że końcówka roku tak nam się zakończyła.
Jest to karetka podstawowa, która już niedługo zasili naszą flotę. Musimy jeszcze takie elementy przygotowawcze zrobić, jeśli chodzi o rejestrację, te wszystkie związane z tymi e, takimi technicznymi aspektami. E, i no i dozbrojenie. Dozbrojenie, które już mamy w kartonach, ale będziemy chcieli to, to będzie jedna z takich nowoczesnych e, samochodów w naszym powiecie, e, który zasili ten tabór rato-, e, no, floty mojej, znaczy naszej. E, I moi ratownicy będą jeździć na najlepszym sprzęcie, który tylko i wyłącznie jest możliwy, co mnie bardzo cieszy.
Ktoś powie, ile tych karetek, ale tak naprawdę tego sprzętu nigdy nie jest za wiele, wręcz przeciwnie, jest go zawsze zbyt mało w całej bazie pięćdziesięciu ratowników. No potrzeba tego sprzętu.
E, tego sprzętu jest na tym etapie, e, mamy dwa samochody ratownicze, które, które jeżdżą i ratują państwa, no i możliwe, że też nas, tak? E, choćby lepiej, żeby nie. Mamy do tego dwa samochody transportowe transportu sanitarnego, które równie jeżdżą dwadzieścia cztery godziny na dobę. E, mamy samochody międzyszpitalne, które transportują ludzi między szpitalami. Mamy samochody stacji dializ, które potrzebują transportować. To wszystko nasza flota. E, samych wyjazdów trzy tysiące, jeśli chodzi ponad trzy tysiące z systemem ratownictwa medycznego, pięć tysięcy trzydzieści jeden to jest transport sanitarny, e, ponad dwieście pięćdziesiąt transportu międzyszpitalnego, no i zaopatrzenie, które też jest prawie dwieście wyjazdów. Wszystko dookoła to jest ponad osiem tysięcy elementów do wykonania, które potrzebują nowoczesnego, że tak powiem, i sprzętu, który bardzo dużo ma tych przebiegów, bo samochód to jest raz, ale przebiegi to jest druga sprawa.
Stoimy w miejscu, gdzie w ciągu roku ma powstać nowa siedziba ratownictwa medycznego w Kępnie. Czy to jest dobra lokalizacja? Ktoś by powiedział, przecież są w centrum miasta, jest lepiej, a chyba nic bardziej błędnego.
Znaczy, lokalizacja jest bardzo dobra. Mamy wylot, że tak powiem, wschód, zachód, północ, południe. Wjazd do miasta, który jest błyskawiczny w mieście, ale też wiemy, że przesunięcie zabezpieczenia naszego już jest bardziej wiek w stronę Wielkopolski, południe Wielkopolski, gdzie jesteśmy osadzeni. Już ten promień, który jest, nie tylko dotyka Kępna, tak? Promień, który my zabezpieczamy, to jest również i Syców, Wieruszów, Ostrzeszów, te wszystkie elementy Milicz, które my naprawdę często realizujemy. Nawet potrafi jechać do Oleśnicy czy do Antonina. Stąd jako, jako lokalizacja, bo najbliższa na przykład dostępna karetka. Także ten wyjazd jest najlepszym możliwym wyjazdem. Budynek, który ma tu powstać, ma być e, budynkiem specjalistycznym dla zespołu ratownictwa medycznego. Dlaczego? Auta, które muszą być w środku, mają być garażowane, które będą cały czas pod względem zabezpieczenia, choćby gryzoni, które potrafią nam potrafić auto tak przegryźć, że nie jesteśmy w stanie na przykład wyjechać w tym takim ustawowym czasie, tak? I nagle trzeba auto przekładać w nocy, że można było wyjechać na zdarzenie. Tego ludzie na przykład często nie wiedzą i my o tym też jakby nie jesteśmy w stanie powiedzieć, że dlaczego tego czasu, który potrzebujemy, jest czasami.
Aspekt sanitarny też jest ważny, bo przecież po każdym takim wyjeździe przeważnie musicie zdezynfekować, wyczyścić auto, a chociażby w takim mrozie no jest to zdecydowanie utrudnione.
Dekontaminacja samochodu jest bardzo istotnym elementem epidemiologicznym. Często robimy to właśnie z wiaderkami, które, które gdzieś tam na zewnątrz budynku. Co ciekawe, jak przyjeżdżam w jakimś tam dosyć dużym wypadku, gdzie tych płynów ustrojowych człowieka, który ludzie często zaglądają do środka i mówią, ojejku, co tam się działo, tak? Choćby ten zagrożenia <clears throat> epidemiologiczne, covidowe, to nie tylko musi być COVID, tak? Grypowe, e, które musimy też auto wyzdezynfekować, często to było robione na zewnątrz. E, Teraz byśmy chcieli to robić, że tak powiem, w środku, w warunkach normalnych, e, sprzętowy, też trzeba go mieć możliwości gdzie wymyć, bo po takiej akcji potrafi być naprawdę e, no, ubrudzony, to jest mało powiedziane.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.